Was single-minded. Lewandowski! That was special!
Kurde, szczerze, ja nie sądziłem, że dożyję czasów, kiedy zobaczę pada lewego. R L dziewięć, Robert Lewandowski, Never Stop Dreaming Bro. Za jedyne tysiąc złotych.
Matko Boska, co to się stanęło?
Robert Lewandowski, jego oficjalny pad warty ponad tysiąc złotych. Mhm, dobrze słyszeliście? To cudeńko, znaczy jeszcze nie wiem, czy to jest cudeńko, kosztuje lekko ponad tysiaka. Nożyk jest, raz, dwa, trzy. Nie, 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 proszę, żeby to się nie zepsuło. I oczywiście cztery. Halo, cztery. O, nożyk wyrzucamy. I zobaczmy, co mamy w środku. Mój pad został zrobiony przez Kamilę. Pozdro. Jakiś breloczek, zawieszka, nieistotne. Zgaduję, że instrukcja też tam się nie przyda. Uuu. I w końcu na samym dole pad Roberta Lewandowskiego. Koleżko, wychodzimy mi tutaj. Dzięki. Uwaga, uwaga, otwieramy i... Okej. Ej, gdzie są drążki? A, nieważne. Delikatnie, powolutku wyciągamy sobie pada. Aha, i on ma tutaj taki bajer, że tutaj są jakby dodatkowe guziki. I to aż cztery dodatkowe guziki. Wezmę sobie jeszcze te drążki, których na początku nie widziałem. Założę. Drugi też. I czy ja w ogóle tutaj mam coś jeszcze? Yy, chyba, chyba nie ma nic. Żadnych kabli, ładowarki, niczego. Co do samego pada, to jeżeli chodzi o design, to wiadomo, komuś się może podobać, komuś się może nie podobać. Jeżeli chodzi o mnie, to yy, mi akurat siedzi. Ogólnie całość ma jakby taką delikatnie chropowatą teksturę, strukturę i to widać zarówno wizualnie, jak i po prostu czuć, jak się tego pada trzyma. Gałki, drążki, zwał jak chciał, śmigają dokładnie tak samo jak w zwykłym padzie za dwie stówy od PlayStation, o ile jeszcze te pady w ogóle kosztują dwie stówy, <clears throat> bo teraz to już nie, nie wiadomo, czy to już nie są trzy stówy, cztery stówy. Za to o dziwo mam wrażenie, że strzałki i te przyciski działają dużo płynniej. Nie wiem, może, może mi się wydaje. I faktycznie te cztery przyciski, które mamy tutaj pod spodem, są turbo, turbo, turbo ważne dla wszystkich prosów, jeżeli chodzi o Fortnite'a. Jeżeli chodzi o FIFA, to nie mam zielonego pojęcia, po prostu możecie dać znać. A ja lecę przetestować coś, co jest najważniejsze, czyli to, jak ten pad sobie radzi w trakcie grania.
Uznałem, że jeszcze warto wspomnieć, że Robert Lewandowski razem z tą firmą aimcontrollers wypuścili pada do PlayStation, tego, którego będę dzisiaj testował, ale również nie zapomnieli o graczach Xboxa i tak owy pad też pojawił się w ich ofercie. Swoją drogą jest trochę tańszy.
Stop, stop, stop. Jeżeli jeszcze nie subujesz tego kanału z dzwonkiem, to proszę to w tym momencie zmienić, klikając ten czerwony guzik tam na dole. I z góry Wam dziękuję za wpisywanie kodziku J A C O B w sklepie Fortnite, a teraz lecimy. Co? Nowy pad Roberta Lewandowskiego? Fortnite? Pyk.
Z tym padem spróbuję wygrać na arenie. Graj. Wykrzywione. O, to nie ma prawa się udać. Lądujemy. M K siedem, splesze i skrzyneczka. Ziomek! Mordo, giń! Huh. Rybki, spray, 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 spray. Szybkie miniski i big. I beczka. Spadamy. O dziwo, to coś na dole w ogóle mi jakby nie przeszkadza. Jeszcze nie wiem, co każdy guzik robi, ale na pewno żaden z nich nie przeszkadza w trzymaniu. Pada w ręce. Tu jest ziomek. Spróbuję wejść na górę. O, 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 o. Naura! Daj żyć, daj żyć, daj żyć. Dobra, budujemy. I tu mam ziomka, on ma zero. Dead. No tak średnio, good bym powiedział. Ten pad jakoś dobrze strzela. Bo, bo to raczej nie jest moja zasługa. Kolejny ziomek. Zero, dead. Oho, i nie mam maców. W sensie ammo. Zabieramy lucik i mamy problem. Co ty robisz? Co ty robisz? Wydaje mi się, że muszę go spróbować obejść. On chyba o mnie wie, albo nie. Klikam to na dole i od razu mam budowanie. Plus widzę tych gości. Jeden ma zero. No nie. A drugi dojeżdża. Proszę nie mnie, nie mnie, nie mnie. Dobuduję się. Przejdę dalej. I oni tu walczą. Mam gościa. Muszę go zabić, muszę go zabić. Dawaj, dawaj, dawaj. Chodź tu, wariacie. Zgiń, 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 zgiń. No co ty robisz, no? I kolejny przyleciał. Odwrót. Wychodzimy. Farmimy jakieś matsy. Strefa idzie. A ja mam tutaj ziomka. Muszę go zabić, muszę go zabić. Tak, tak, tak. Jest! Leć, leć, leć. <laughs> Jak ja wygram pierwszą grę, to będzie nierealne, nie? Siu! Sprayik, top dziesięć. Ogólnie mogę się mylić, ale wydaje mi się, że jeżeli ktokolwiek z was gra na padzie, to te przyciski przy Fortnite są turbo, turbo ważne. Bo czekajcie, mam tutaj ziomka. Laseruję go. O tak, o tak, o tak. Dawaj, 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 mordo. Giniesz? Tak, zginął. <laughs> O, a ja nie mam strefy. No, ale wracając, są turbo ważne, bo dużo szybciej możecie dużo więcej rzeczy jakby zrobić. To jest jakby logiczne, bo zyskujecie cztery dodatkowe bindy, które są łatwo dostępne pod tymi palcami. A ja siedzę w krzaczku.
Five minutes later.
Samochód, biorę. Mało paliwa. O nie, o nie, o nie. Jakim cudem żyję? Czym się wysiada? Czym się wysiada? Może tym? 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 Tym. Ekstra. Ziomek. Rzeczka. Wysiadka. Dziewięćdziesiątka. I chillujemy. I widzę tego ziomka. On ma krak. W sensie kraka ma. To jest jakaś bestia. Ty, mordeczko, ja nie mam pleców, nie? Chyba nie. Hu! Oho. Wychodzimy. Schodzimy na dół i budujemy bazę w next zone. Top cztery. Błagam. Zone. Błagam. Okej. Szybko biegnę i buduję. Ziomek na mnie. O kurde. No to mamy przerąbane. Ja mam zero. Ja chcę żyć, ja chcę żyć, ja chcę żyć. Psik, psik, psik. Fotka i druga. I czekamy, czekamy, czekamy. Reset. Obracamy rampę. I strefa idzie. Biegnę, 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 biegnę. Na spokojnie, na spokojnie. Jestem niewidzialny. Nikt nie jest w stanie mnie zabić. Pam, pam, pam. Top trzy. Tu jest ziomek. Okej, on jest w stanie mnie zabić. Zostaw mnie. Nie, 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 mordeczko. Mordeczko, ja nie wiem, jak się tutaj buduje. Czaisz, co chodzi? Mordeczko. Mordeczko! Nie! Super. <laughs> Jak ja wygram pierwszą grę, to będzie nierealne, nie?
Brawo, brawo, bravissimo.
What? Controller player! Laseruję jakiegoś chłopa. Uhuhu! Dojeżdżam. I laseruję P M-em. To musi być win. Dead. Kolejny. O, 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 o. Strefka. Tam jest ziomek w krzaku. A tamten go dojeżdża. Pomagam. Bracia krzak trzymają się razem. Nie, on chce mi zabić mojego ziomka z krzaka. Zostaw go. On go zabił. Jest po mnie, widzowie. Jest po mnie. Dałem czterdzieści. Kolego! O nie, nie mam ammo. Ostatnia pestka. Przypał. Spamujemy teraz z P M A. Spadł. Źle to widzę. On na mnie leci. Kolego! Wychodzę high. On mi robi plecy. O, o. O, o. No co ty robisz na tej dywizji? Wariacie, no ty jesteś za dobry. O, o. To mój koniec. Jak? dwadzieścia dwa fragi. To musi być win. X D. Top cztery. Ważny ziomek. Dawaj, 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 dawaj. Dead. Top dwa. Muszę. Proszę. Błagam, niech ten pad da mi siłę. On nie ma maców, on nie wie, co się dzieje. Jest! O Boże, po czternastu godzinach, jak dobrze. Stójcie. Nie wiem, czy wy to zobaczycie, ale ten przycisk czasami się zacina. W tym momencie go klikam i tutaj jest zacięcie i ja muszę bardzo mocno wcisnąć, żeby on wszedł dalej. A ten drugi cały czas idzie turbo smooth. Mogę się mylić, ale wydaje mi się, że to w stu procentach powinno podlegać gwarancji i żaden zamówiony pad, nie wspominając już o takim za tysiaka, nie powinien mieć takiego defektu. Mhm. A teraz już wszystko śmiga, to jest turbo dziwne. Ale po prostu chciałem wam o tym powiedzieć, bo testuję go już jakieś trzy godziny i od czasu do czasu przycisk R dwa po prostu jest zepsuty. Zacina się, whatever.
It was at this moment that knew.
Lewy.
He fucked up.
Tak czy inaczej podsumowując, jeżeli ktoś jest mocno średni, mierny, jak ja, to ten pad chyba wam dużej różnicy nie zrobi. Jeżeli ktoś jest naprawdę, naprawdę dobry, to wydaje mi się, że warto. No i oczywiście jak ktoś jest fanem Roberta, no to zawsze warto. A teraz żegnam się z wami, wpadajcie na poprzednie odcinki, do następnych, trzymajcie się, naura!